Nauka windsurfingu. Ślizganie się po wodzie i uczucie wiatru, który starasz się okiełznać, są tak ekscytujące, że nie powinno nikogo dziwić, iż windsurfing jest jednym z najpopularniejszych sportów wodnych. Zastanawiasz się nad rozpoczęciem przygody z tym sportem? Bardzo dobra decyzja. Nauka windsurfingu nie jest tak trudna, jak może Ci się wydawać. Czym tak właściwie jest windsurfing? Jest to sport polegający na wykorzystywaniu mocy wiatru, dzięki któremu napędzany jest zestaw windsurfingowy składający się między innymi z deski i żagla. Na początku korzystać będziesz z dużych desek i małych żagli, a wraz z opanowywaniem kolejnych umiejętności deska będzie się zmniejszać, a żagiel zwiększać. Choć nie zawsze. Jeśli będziesz pływać w warunkach mocno wiatrowych, wtedy wykorzystasz mniejsze zestawy. Chodzi o to, że duże, wypornościowe deski są bardziej stabilne, dzięki czemu nauka podstaw jest o wiele prostsza. Żagiel dla początkujących ma małą powierzchnię, dzięki czemu łapie mniej wiatru. Wszystko po to, abyś spokojnie mógł przyzwyczaić się do idei tego sportu i nauczył niezbędnych do pływania podstawowych manewrów. Czy nauka windsurfingu jest trudna? Windsurfing jest sportem czysto technicznym, wymagającym koordynacji ruchowej oraz równowagi. Ponadto, jeśli jesteś osobą sprawną fizycznie i potrafisz pływać w pław, nauka nie powinna przysporzyć Ci większych trudności. Poznasz zarówno zagadnienia teoretyczne, jak i techniczne, a to sprawi, że wykorzystanie w wodzie pozyskanej od instruktora wiedzy będzie kolejnym krokiem milowym do zostania samodzielnym windsurferem. Co jest mi potrzebne do rozpoczęcia przygody z windsurfingiem? Tak naprawdę jedyne, czego potrzebujesz, to wolny czas, chęci, wytrwałość i cierpliwość, dobry instruktor. Czy istnieją ograniczenia wiekowe? Właściwie to nie. W przypadku dzieci najlepiej, jeśli będą miały one ukończone osiem lat. Rzecz w tym, że młodsze dzieciaki mogą mieć problem z wyciąganiem żagla z wody. Jeżeli mowa o górnej granicy wieku, to taka nie istnieje. Dopóki masz siłę i ochotę na pływanie i możesz zapanować nad zestawem, akwen należy do ciebie. Komu poleca się windsurfing? Każdemu, kto lubi łączyć wypoczynek z aktywnością fizyczną. Wszystkim tym, którzy chcą zapomnieć o problemach dnia codziennego. Pływanie na desce z żaglem wymaga koncentracji, dlatego też podczas każdej sesji liczysz się tylko ty, wiatr i błękit morza. Działa to niezwykle wyzwalająco i odstresowująco. Kiedy najlepiej wyjechać na windsurfing? Niepodważalną zaletą windsurfingu jest to, że jest to sport całoroczny. Na różnych zagranicznych spotach możemy liczyć na odpowiednie dla osób początkujących warunki praktycznie w każdym okresie roku. Najlepiej, jeśli w tej kwestii zasięgniesz rady kogoś, kto się na tym zna. Zawsze możesz skontaktować się ze mną. Biuro małpa surfski kropka p l.